Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within.
Witam się z Wami serdecznie w kolejnym dniu, w kolejnym listopadowym dzionku. U nas dzisiaj taki typowy jesienny dzień. Pada deszcz, zimno jest. Takie dzisiaj będzie szybciuteńkie powitanie, bo ja idę wystawić śmieci przed bramę, bo dzisiaj jest dzień śmieciarki i u nas przyjeżdżają zabierać śmieci, więc tak tylko na chwileczkę. No oczywiście przychodzę życzyć Wam cudownego dnia i zaprosić na vlogusia. Dzisiaj mam taki plan posprzątać wszystko, ponadrabiać wszystkie zaległości i trochę, nie wiem, może się wychillować, zrelaksować. No zobaczymy, jak to mi się tutaj poukłada, bo to wiecie, ja sobie zaplanuję to, a z moich planów zaraz nic nie wyjdzie i zaraz trzeba będzie siadać w samochód i gdzieś pędzić, prawda? A tam pies sąsiada mnie widzi i obszczekuje, tak samo jak Meluśka obszczekuje tutaj Inne osoby to tak samo pies sąsiadów obszczekuje mnie, a nawet dwa, bo oni mają dwa psy, jednego dużego, drugiego takiego mniejszego. Dobra, ale to już nieważne. Jeszcze zerknę, ile jest stopni, bo jest dość zimno i uciekam do domciu.
No i termometr pokazuje -2, ale muszę Wam powiedzieć, że na drodze dzięki Bogu nie było ślisko, nie było ślizgawicy, no bo u nas cały czas pada deszcz. Tak jak wzięliście przebitkę o 6 rano, to nawet tak dość dobrze lało.
Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie moim śniadankiem. Dzisiaj na śniadanko, tak jak widzieliście, jest granola z serkiem, mandarynka i wiśnie rozmrożone, wyjęte z zamrażarki. Także wiśnie jeszcze takie cieplutkie, bo tutaj je dobrze podgrzałam w mikrofali. I takie jest dzisiaj moje śniadanko, także zaraz będę zajadać. I idę dalej odpisywać właśnie tutaj na komentarze, montować filmiki, bo dzisiaj planuję sobie zrobić taki, można powiedzieć, trochę leniwy dzień. Nic takiego nie będę robić, jeżeli chodzi o takie, wiecie, prace, można powiedzieć, fizyczne, także nie mam nic w planie, no chyba że później wieczorem stanę do żelazka, bo jednak tego prasowania to tam troszeczkę mam, troszeczkę mi się nazbierało, więc ewentualnie to mam w planie zrobić. A tak ogólnie to dzisiaj nie będę robić nic, tylko chcę nadrobić właśnie te moje internetowe zaległości, chcę sobie poskładać filmiki i będę miała, wiecie, taki zapas, bo jednak jutro jest środa i może bym właśnie tutaj wzięła się za takie już gruntowne posprzątanie. Albo tak jak wiecie, co ja jeszcze planuję, ale to już nie będę się powtarzać, no po prostu wyjdzie w praniu, czy to zrobię, czy tego nie zrobię. Ale dzisiaj właśnie planuję zrobić taki dzień na nadrobienie zaległości, bo taki dzień też jest bardzo potrzebny, a tak jak wiecie, no w weekend mnie można powiedzieć nie było, więc jednak tych weekendowych zaległości tutaj w strefie komentarzy zrobiło się dość sporo. I wczoraj też mnie nie było, ale z dnia wczorajszego już mam jakby uzupełnione, bo to zrobiłam pierwsze, a teraz właśnie będę tutaj sukcesywnie nadrabiać te zaległości z weekendu. Ale oprócz tego to wiadomo, już byłam i na dworze, Rozpaliłam w piecu, bo dzisiaj u nas jest naprawdę bardzo zimno. Rano widzieliście, było -2, później zrobiło się z -2 0. Cały czas pada deszcz, nad polami unosi się mgła, więc no można powiedzieć taki klimat iście jesienny. I rozpaliłam w piecu, nastawiłam sobie tutaj pralkę, którą zaraz będę musiała wyjąć i powiesić, więc to jest też taka, można powiedzieć, no wiecie, niekończąca się historia. Pozbierałam kolejne tutaj, więc znowu mogę sobie nastawić. No więc cały czas też tak mniej więcej coś działam, ale no to tylko wiecie, takie działania są. Pójdziesz, nastawisz, załadujesz pralkę, nasypiesz proszku płynu, a te płyny, muszę Wam powiedzieć, że ja już więcej innych płynów nie kupuję. Ja teraz tylko i wyłącznie będę polować na te płyny właśnie tutaj z Biedronki, które ostatnio Wam pokazałam. No przecież to szkoda, że ja tak dopiero teraz no, zaczęłam je kupować i zaczęłam je stosować, bo wcześniej jakoś tak, no ja wiem, tutaj polecała i Ania, tak jak Wam mówiłam, i jeszcze tutaj wy żeście też pisały w komentarzach, ale gdzieś no, ja byłam przyzwyczajona, czy to do tego Silana, Lenora to już nie kupuję od jakiegoś czasu, czy później zaczęłam stosować te z misiem płyny do płukania, ale teraz, Boże, jak powiem Wam szczerze, wczoraj to nawet Antoś nie musiał się, bo to właśnie na Antosiu wczoraj tak chodziłam i tak wąchałam moje tutaj dziecko, <laughs> można powiedzieć, bo nawet nie musiał tak blisko się tutaj zbliżać, ale te ubrania naprawdę pachniały świeżością. Czuć było te perfumy, także to jest zupełnie inna bajka, aniżeli te, które ja do tej pory stosowałam. Także naprawdę wiem, wy też żeście polecały, bo żeście pisały w komentarzach, także Justynka też sobie zrobiła tutaj zapas i jak ja teraz zobaczę, że one są na promocji, to też będę robić tutaj zapasy i więcej żadnych płynów do płukania już kupować nie będę. No chyba że odkryję jakiś nowy taki genialny płyn. Tutaj jeszcze jedna osoba, ostatnio widziałam komentarz, pytała się o ten płyn, który ja tutaj stosuję do spryskiwania. I ja nawet go tutaj sobie przyniosłam, a są to też perfumy, ale są to perfumy do domu z Apart Home. I ja mam zapach Chloe, ale mam jeszcze też Lenor. Lenor też ładnie pachnie, też nie mogę tutaj narzekać. Chyba mam lawendowy i też właśnie stosuję na zmianę. No bo te, no to troszeczkę wiecie, mała buteleczka jest, one nie wiem, kosztują chyba 30 zł na stronie czy coś, musiałabym zobaczyć, ale długo się utrzymują, a Lenor to tak jak Lenor.
No też nie można narzekać na ten Lenor, bo kiedyś to tylko ten stosowałam, ale tutaj też dzisiaj sobie tak pomyślałam, że w sumie, jeżeli ten płyn do płukania tak pachnie, chodzi mi o ten z Biedronki, te perfumy, to można by było wlać trochę tego płynu do buteleczki, takiej właśnie do spryskiwania, do tego dolać trochę wody i tym pryskać. I też może właśnie by się taki zapach dłużej unosił i dłużej by była taka, można powiedzieć, świeżość. Nie wiem, czy kiedyś też żeście takiego czegoś nie pisałem, bo wiem, że ktoś mi tutaj pisał albo mówił właśnie, że stosuje płyn do płukania do buteleczki i sobie spryskuje tutaj zasłony, poduchy czy coś takiego. Także to też zamierzam tutaj wypróbować, czy właśnie ten płyn do płukania z Biedronki będzie na przykład mógł robić za taki odświeżacz powietrza. Wtedy już nie musimy kupować kolejnych tutaj jakichś płynów, kolejnych butelek, tylko możemy sobie robić taki domowy płyn do odświeżania. I też myślę, że jak się sprawdzi, to też zawsze jakaś tam, wiecie, taka nieduża oszczędność by była. No ale oczywiście, jeżeli macie ochotę, to polecam Wam tą butelkę. Widzę, że trochę zakurzona jest, więc ją tak, wiecie, tutaj przetarłam, żeby nie było, że jest zakurzona. Także ja teraz znikam, a tak w ogóle to umyłam sobie dzisiaj włosy, bo jak tak siedzę w domu przy tym komputerze, nigdzie nie wychodziłam, tyle co byłam tam, wiecie, u kur, zaraz idę z powrotem tam do nich, żeby je tutaj, no, nakarmić jeszcze raz na obiad, <laughs> żeby im dać, no i sprawdzić, co się w ogóle tam dzieje w tym kurniku. Czy tam do nich nikt nie przychodzi, żaden lis czy jakiś jastrząb nie lata nad kurnikiem, ale sobie najpierw wysuszę włosy, bo dzisiaj zastosowałam tą metodę OMO. Nie wiem, czy to mi się sprawdza, czy nie. Jakoś powiem Wam szczerze, wydaje mi się, że te włosy jakieś takie sztywne zrobiły się, chociaż ja tutaj nałożyłam też i tą odżywkę bez spłukiwania, więc może dlatego one takie troszeczkę są sztywne, no bo ta odżywka zaczęła tutaj, no, wysychać razem z włosami, prawda? Także ja zjem sobie śniadanie, wysuszę włosy i lecę na dwór, a później obiad to mam, to już wiecie, co dzisiaj na obiad, bo już Wam powiedziałam wczoraj, czyli ten barszcz biały i trochę krokietów zrobię, trochę naleśników z serem i taki będzie obiad. No bo dzisiaj to tak jak Wam mówię, będzie taki nudny, domowy, nic nie dziejący się dzień. Ja dzisiaj nic nie planuję, tylko planuję tutaj właśnie zaległości i swoje tutaj takie, nie wiem, wychillowanie się, wyciszenie, coś takiego dzisiaj planuję. Także jeżeli coś jecie, to Wam życzę smacznego, bo ja teraz uciekam do śniadania.
Mniej więcej już obrobiłam sobie to, co miałam obrobić. Między innymi odpowiedziałam już na większość zaległych komentarzy i zmontowałam filmik, a teraz biorę się za zrobienie obiadu i przyniosłam sobie kapustę kiszoną moją. Już jest dość ciemno, więc nie ma szans na lepsze światło, ale i tak chciałam Wam pokazać, jak ona tutaj wygląda. Wydaje mi się, że wyszła taka sama jak w zeszłym roku.
Także biorę się za robienie obiadu, czyli farszu na krokiety. Cebulka podsmażona i teraz dodaję pokrojoną kapustę kiszoną. Wymieszam i dzisiaj będzie taka duszona kapusta kiszona. Zresztą ja taką kapustę kiszoną, z tym, że zawsze ją obgotowywałam najpierw, robię do pasztecików i jest przepyszna. Trochę się poddusi, dodam trochę wody i zaraz pokroję pieczarki, dodam i zrobię te krokiety. A kapusta jest bardzo dobra. Zaraz będzie test zakwasu z kapusty. Kwasu, nie zakwasu, przecież to jest kwas, a nie zakwas. Także zaraz będę pić kwas z kapusty. Także troszeczkę powiedziałabym, że jest przysłona, ale można zawsze ją tutaj przepłukać wodą i będzie idealna, lepsza. Chyba jak jest troszeczkę, wydaje mi się, zasłona, aniżeli miałaby być niesłona i miałaby się popsuć, bo jednak szkoda by było, jakby mi się tutaj prawie 25 kg kapusty popsuło. Moja kapusta praktycznie gotowa. Dodałam do niej jeszcze pieczarki i dodałam trochę kurkumy. Zawsze dodaję wszędzie kurkumę. I teraz dodam na sam koniec pieprz. Miałam dodać ziołowy, ale ziołowy mi wyszedł, więc dodam trochę takiego czarnego. Wydaje mi się, że wystarczy, bo nie chcę, żeby było znowu za bardzo pikantne. Solić już nie solę, bo tak jak Wam mówiłam, kapusta jest dość słona. I teraz wymieszam, troszeczkę mi ostygnie i będę zawijać krokiety.
Przerwa obiadowa, w sumie to przerwa obiadowo-kolacyjna, bo to już bardziej jest obiado-kolacja. I tak jak widzicie, pyszny krokiecik z kapustą i z pieczarkami. Do tego barszczyk czerwony, zajadam i uciekam z powrotem do komputera, bo dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, nadrabiam sprawy internetowe. I życzę Wam oczywiście smacznego, jeżeli coś jecie.
Mamy już wieczorek i w sumie to chyba nie przychodzę się z Wami pożegnać, bo dzisiaj bardzo mało się tutaj ponagrywałam, bo w sumie większość, można powiedzieć, mojego dzisiejszego dnia spędziłam przed komputerem, a tutaj śmiejemy się, bo usiłowałyśmy włączyć kamerę, tylko nie, wiecie, tutaj z przycisku włącz, tylko tutaj machałyśmy rękoma. Już zrobiłyśmy takie, wiecie, abracadabra, czary mary, i żeśmy zrobiły bum i kamera nam się włączyła. Dlatego tutaj właśnie na samym początku śmiałyśmy się. Także można powiedzieć, że dzisiaj to sobie tak trochę poodpoczywałam, w sensie poodpoczywałam sobie w ten sposób, że nic nie robiłam takiego, nie sprzątałam, zrobiłam tylko krokiety, odgrzałam barszcz, odgrzałam
Naleśniki tym niejedzącym krokietów i tyle. Tyle zrobiłam. Teraz przychodzę tutaj się pożegnać stąd, bo tam znowu chodzi zmywarka, więc naczynia się myją. Filmik mam już poskładany jeden, drugi też już mam zaczęty, poskładany praktycznie, ale go dzisiaj sobie jeszcze nie zapisywałam. Jutro sobie tutaj w dzień jeszcze raz przesłucham, żebym miała tak dopięty na ostatni guzik i jutro sobie w dzień go zapiszę, później się przerzuci na YouTube i też będzie gotowy. I jutro mam takie plany tutaj właśnie brać się ostro za kąty, bo tutaj też nadrabiałam komentarze i Ninka, chyba Ninka, o ile ja dobrze pamiętam, bo ja dzisiaj bardzo dużo komentarzy przeczytałam, bardzo dużo komentarzy tutaj odpowiedziałam, to znaczy na wszystkie praktycznie odpowiedziałam, jeszcze mi tylko na jeden dzień został, ale dlaczego one też nie były tak bardzo odpowiedziane, to nie wiem, ale już dzisiaj powiem Wam szczerze, bolą mnie trochę oczy od patrzenia się tutaj w monitor, bo jednak trochę czasu dzisiaj przed tym monitorem spędziłam. I bodajże Ninka w tym tygodniu brała się za sprzątanie kątów, a takie wiecie, już no chyba raczej świąteczne sprzątanie kątów. I wiem, że jedna osoba jeszcze też mu pisała o myciu okien. Chyba to była Monika z Legnicy, o ile ja dobrze pamiętam. I no, ale na moje mycie okien to powiem Wam szczerze, <laughs> chyba jest, nie wiem, za późno już, bo u nas dzisiaj wieczorem jest powrót zimy. Znowu nasypało trochę śniegu, no może nie wiecie, że już zaspy takie potężne na, nie wiem, metr wysokości, ale ładnie przykryty tutaj jest podwórek śniegiem. Teraz też właśnie tak patrzę się, bo Mateusz ma u siebie w pokoju światło włączone, ale rolety nie ma zaciągniętej i tam, gdzie wychodzi właśnie to światło z pokoju na taras, to właśnie oświetla i widzę, że ładny, ładny puszek ułożył się na tarasie. No i byłam tutaj też, oczywiście zamykałam bramę i tak ogólnie, więc ładnie jest wszystko znowu pokryte śniegiem. Krzaczki są też przykryte śniegiem. Pięknie to zaczyna znowu wyglądać. Taki drobniutki pada. Nie to, że jakieś tutaj, wiecie, czapy lecą, jakieś płaty ogromne, także nie. Taki spokojny, leciutki śnieżek sobie pada, ale jest zimno. 4 stopnie już na minusie pokazuje termometr, więc spodziewam się, że rano może być tak minus 6, minus 8, więc no będzie jednak tutaj przykre wstawanie do szkoły i przykra tutaj będzie jazda do tej szkoły. No ale miejmy nadzieję, że Jakoś dojedziemy, bo zapewne z samego rana, jeżeli nawet droga będzie tutaj przykryta śniegiem, to raczej na pewno, ale pługi nie wyjadą. U nas jak jeździ pług, to dopiero tak gdzieś koło 9 można doczekać się tego pługu, a i nie zawsze, no bo wiadomo, od nas to ten gminny pług, ale to też bardziej chyba by odśnieżał takie lokalne. Tutaj no nasze, można powiedzieć, to też jest lokalne, ale no chyba jakoś to jest brane inaczej pod uwagę. Także najpierw wszystkie takie ekspresówki są odśnieżane, a dopiero później nasze wiejskie drogi. Także no zobaczymy, ale chyba takiej tragedii nie będzie na tutaj jeszcze jutro rano z powodu tych opadów śniegu, ale no jest tak dość nieprzyjemnie. Nie wieje wiatr, więc to nie można narzekać, nie wieje, ale już taki lód mocniejszy czuć. Także no chyba tyle. Także wydaje mi się, że to będzie taki vloguś łączony, bo tak jak Wam mówię, dzisiaj to się za dużo tutaj nie nagrywałam. Rano tylko przywitałam się z Wami, później pokazałam Wam ten obiad, czyli te moje krokiety. No i tak jak Wam mówię, siedziałam dzisiaj przy komputerze. Trochę sobie tutaj ponadrabiałam, więc jestem, można powiedzieć, na bieżąco też i z Wami. Jutro dokończę z samego rana i później biorę się za tutaj moje jakieś domowe obowiązki, bo to już coraz bliżej grudnia, a tak jak Wam dzień wcześniej mówiłam, no nie chciałabym no takich grubszych tutaj rzeczy ogarniać w grudniu. W grudniu to bym właśnie chciała takie drobniejsze rzeczy ogarniać, a nie takie grube. Także chyba dzisiaj będzie już koniec. Jutro będzie kontynuacja tego vlogusia. Poskładam sobie też, tak myślę, że jutro moje ciasto. Może akurat zechcecie sobie skorzystać na jakieś tutaj, tak jak Wam mówiłam, to znaczy mówiłam Wam w tym przepisie z ciastem, może będziecie go właśnie chcieć wykorzystać na imieniny. Chyba tyle, nie będę tu... A jeszcze właśnie a propos, bo przecież ja dzisiaj sobie umyłam włosy tą techniką OMO. Tak, ale powiem Wam, że nie mam zdania jakoś do tej techniki OMO. Nie wiem, czy ja to w ogóle dobrze wykonałam, bo ja sobie najpierw nałożyłam odżywkę, potrzymałam tak ze 2 minuty, później umyłam normalnie szamponem włosy i to dwukrotnie, bo ja zawsze myję szamponem włosy dwukrotnie i po tym umyciu znowu nałożyłam tą odżywkę, tylko najpierw miałam taką inną odżywkę, no taką powiedzmy, nie wiem, czy gorszą, czy nie gorszą, także inną, a później nałożyłam sobie tą, co zawsze, czyli tą pomarańczową i później właśnie jeszcze jak sobie spłukałam odżywkę, to nałożyłam sobie tutaj tę moją odżywkę bez spłukiwania.
No i tak powiem Wam szczerze, może i są takie troszeczkę miększe, ale jakiegoś takiego spektakularnego tutaj efektu i spektakularnego tutaj jakiegoś błysku to nie czuję. Ładnie śliskie są, także dzisiaj nie były prostowane, nie nakładałam też żadnego olejku, ale jeżeli chodzi o tą technikę OMO, to jakoś tak nie wiem. Nie wiem w sumie to o co chodzi tak do końca z tą techniką, muszę się jeszcze tutaj zagłębić bardziej, a jeżeli wy żeście stosowały tą technikę OMO mycia włosów, to możecie napisać w komentarzu, czy jesteście z niej zadowolone, czy ją stosujecie długo, czy długo stosujecie i po jakim czasie może żeście zauważyły tutaj jakieś zmiany na włosach, bo jestem w sumie bardzo ciekawa. Nie znam osoby, która tutaj by stosowała taką technikę mycia, dlatego no, zadaję Wam po prostu te pytania. No i chyba teraz to już naprawdę będzie wszystko, także widzimy się jutro. Dzisiaj się z Wami jeszcze nie żegnam, a jutro przywitamy, mam nadzieję, śnieżną krainę na nowo, także dobrego dnia i pysznej tutaj herbatki. Ja mam ziółka, miętę sobie zaparzyłam, właśnie tak na wieczór popijam miętę.